Dawaj, Gosia, mocno!
I zobaczmy, jak będzie wyglądać ta pierwsza seria, najprawdopodobniej najszybsza, a jak to będzie w rzeczywistości, poczekajmy, bo mamy 5 serii na czas na 400. To czwarte Małgorzata Składarzewska, Polonia Warszawa, obok Magdalena Broniewicz, AZS AWF Warszawa, Magdalena Broniewicz,
Dawaj, Gosia, do końca, mocno!
Wędrówki.
Do końca, do końca, powalcz!
Pierwsze dwa miejsca już na mecie i trzecie na trzecim torze też to Agata Kowalska ze startu.